<laughs> Jak masz sobie produkt, to
Jakiegoś rodzaju zainteresowanie klientów.
I retencja. Co najbardziej Ci się sprawdza w e-commerce, jeżeli chodzi o pozyskiwanie ruchu?
My mamy te kanały dość mocno zdywersyfikowane. Myślę, że takim dużym kanałem jest e-mail marketing, czyli jak startujemy z jakąś kampanią, to rzeczywiście widzimy, że ten ruch jest wygenerowany, ale tak naprawdę to idąc do źródła, to jeszcze bardziej bym powiedział, że to nasza społeczność, czyli zbudowana społeczność, trigger do społeczności to jest największy ruch na stronę, zdecydowanie.
Super, to jest nietypowa odpowiedź, powiem Ci, w porównaniu do innych, które dzisiaj uzyskaliśmy. A jeżeli chodzi o trendy, zmiany, które się wydarzyły ostatnio w e-commerce, to które są najważniejsze Twoim zdaniem?
Właśnie chyba ludzie często, albo właściciele e-commerce'ów, mam wrażenie, że często jest taki fokus na to, żeby podążać za różnymi trikami, świecidełkami, tu AI, tu jakaś inna rzecz. I ja sobie tak lubię myśleć o nas, że wolimy być tacy, wiecie, second best, na zasadzie, że jak już ktoś to sprawdzi, przetestuje, to my sobie pomału możemy spróbować, czy to rzeczywiście ma sens, zamiast odkrywać jakieś wielkie innowacje, no bo też rozumiemy naszą skalę, więc my tak trochę poprawnie. Jak widzimy, że coś nas gniecie, no to szukamy rozwiązań i wtedy jak to ma sens, wynika nam to z danych, no to robimy dodatkowy krok.
A jakbyś miał polecić właścicielom e-commerce'ów albo specjalistom, którzy pracują, jedną rzecz, na której mają się skupić do końca roku, żeby zwiększać sprzedaż czy poprawiać swoje wyniki, to co to będzie?
Produkt. <laughs> Jak masz sobie produkt, to choćbyś nie wiem co robił, to ciężko będzie zagrać w tą long-termową grę i myślę, że w ogóle wszystko powinno zaczynać się od produktu. No i jak ten produkt jest dobry, bo domyślam się, że już przejdźmy do tego drugiego kroku do e-commerce'ów, to myślę, że wciąż dowiezienie tej wartości, którą się obiecało klientom, czyli łatwo jest traktować tych pierwszych klientów, jak startujemy z e-commerce'em, jako takie, nazywam to powiedzmy diamenty, wiecie, wpada pierwsza sprzedaż, my jesteśmy super otwarci, rozwiązujemy każdy problem. Jak osiągamy pewną skalę, to z drugiej strony jest inna skrajność na nas czyha, czyli możemy machnąć ręką, a ten to mi tam wymyśla, tu w sumie klienci, nie no dobra, przyjdą następni, bo mamy ich dużo i tak naprawdę to jest moment, kiedy zaczynamy sporo tracić i życzyłbym wszystkim właścicielom e-commerce'ów, żeby wytrwali w tej pierwszej postawie, czyli mimo wzrostu skali umieli tak stworzyć procesy, żeby dowozić wybitną wartość, którą obiecali klientom i to w long termie z mojej perspektywy najbardziej procentuje, bo ten klient po prostu wraca. On zna naszą markę, szanuje, wie czego się spodziewać i za tego klienta już nie musimy tyle płacić.
Zainspirowałeś mnie teraz do zadania pytania, którego nie zadałam nikomu. Twoim zdaniem, co spowodowało, że ci się udało i że doszedłeś do tej skali? Jakaś jedna rzecz, czy to jest cecha charakteru, czy przypadek, czy osoby, które spotkałeś po drodze?
To jest mega trudne, bo ja nie mam perspektywy takiej powiedzmy benchmarkowej, jak mają na przykład agencje, że mogą tak popatrzeć trochę szerzej.
I chyba lepiej, jakby ktoś odpowiedział na to pytanie, na przykład gadając ze mną, okej, Jarek, bo ja u ciebie widzę to i to i to jest fajniejsze, bo ja z wewnątrz nie mam takich przemyśleń, bo nie mam też porównań, co robią inni inaczej niż ja, nie pracując z nimi na co dzień. Na pewno mój charakter jest taki mocno z różnych mojego takiego życiorysu, taki sportowy, na zasadzie ja wiem, że trzeba wykonać pewną pracę, żeby mieć jakiś efekt. Na zasadzie nie oczekuję efektu tu i teraz, po prostu dla mnie to jest z defaultu mam wgrane, że <laughs> muszę dać od siebie dużo, żeby cokolwiek dostać i może to mi pomaga, że po prostu łatwo się nie poddaję.
Bardzo Ci dziękuję, bardzo inspirująca rozmowa. Myślę, że nasi widzowie skorzystają z Twoich porad.
Dzięki.
Powiedz proszę, co Twoim zdaniem pomaga wygenerować jak najlepsze wyniki w e-commerce? Na co trzeba zwracać uwagę?
No, po pierwsze trzeba wiedzieć, czego się chce, czyli jakby zawsze wychodzimy jednak od pewnego rodzaju celu, co chcemy osiągnąć. Jak wiemy, co chcemy osiągnąć, musimy wiedzieć, jak chcemy to zmierzyć i potem trzeba pod to optymalizować. Trochę nieszczęściem jest instalować sobie jakiś panel, na przykład, w którym mamy 20-30 metryk i tak wybiórczo sobie patrzeć, że w tym tygodniu to mi rośnie, a tamto mi maleje, no ale to się skupiam wtedy to, co jest na zielono na przykład, ale w przyszłym tygodniu już myślę o innych rzeczach, a więc tutaj rzeczywiście trzeba spójnie pracować nad jednym zestawem metryk. Im jest ich mniej tak naprawdę w tej pierwszej etapie, tym lepiej, bo po prostu efektywnie jesteśmy w stanie zarządzać. No i najlepiej jakby to były takie metryki, które trochę mówią jakąś prawdę typu konwersja, czyli z jednej strony ruch, z drugiej strony zamówienia, coś, co nam się kompensuje z jakimś takim ratio, co nie? Czyli coś, co zawiera w sobie więcej elementów, ale w jednej metryce. No i myślę, że to jest taki dobry punkt wyjścia, a potem wiadomo, każdy biznes ma swoją prawdę na koniec dnia, którą trzeba odkryć.
Jeżeli chodzi o ruch, najlepszy kanał do generowania ruchu?
Najlepszy kanał do generowania ruchu oczywiście to jest ten, który przynosi nam ruch bezpłatny, idealnie. No historycznie w moim sercu zawsze były to rzeczy, które są związane z ruchem organicznym, z wyszukiwarki, a szczególnie, że my jako firma też mocno stawiamy na edukację, na tą część kontentową, a także powiedziałbym, że to jest pewnie taki top jeden, który pozwala rzeczywiście mieć tego użytkownika zaangażowanego i użytkownika niekoniecznie na końcu ścieżki, bo pozostałe kanały, każdy ma swoją specyfikę, każdy może działać gdzieś tam na jakimś poziomie lejka, natomiast search zawsze jest oparty o jakiegoś rodzaju zainteresowanie klienta i jako takie pewnie jest gdzieś tam blisko tego, czego klient potrzebuje w danym momencie, na co od razu możemy odpowiedzieć.
Największy trend w e-commerce w 2025?
Oj, właśnie to jest ciekawe. Mi się wydaje, że te trendy to jest tak jak trochę z rzeką, że woda płynie szybko u góry, natomiast na dole się okazuje, że tak naprawdę w tej głębokiej warstwie nic się nie zmienia i mam wrażenie, że 10 lat mieliśmy rok mobile albo 15, a teraz pewnie będziemy mieli ileś tam, mieliśmy trochę taką falę omnichannelu, która trochę nam już, mam wrażenie, się rozmyła, więc raczej idąc dalej pewnie jednak to będzie głównie fokus na analityce, tak ja to widzę w kontekście coraz większych problemów ze zbieraniem danych, z consent mode'em, z trackingiem i tego, że no biznes w którymś momencie jednak mówi, kurczę, żeby optymalizować, trzeba mierzyć, a żeby mierzyć, trzeba patrzeć na jedną prawdę o moim biznesie, a nie 10 paneli, każdy mówi co innego. I wydaje mi się, że to będzie temat nie tylko na ten rok, ale pewnie na kolejne może też 10.
Bez czego e-commerce się nie uda?
No, e-commerce nie uda się tak naprawdę finalnie bez ludzi. To jest jakby paradoksalna rzecz. W e-commerce najczęściej popełniamy taki błąd, że za bardzo patrzymy na technologię, a za mało patrzymy na ludzi. I jako zespół oczywiście, ale też jako klientów, więc ja bym powiedział, że ten fokus jednak na koniec dnia w tym takim bardzo technologicznym, analitycznym środowisku na ludzi i tych, z którymi pracujemy, i tych, z którymi chcemy robić biznes, no to jest ta rzecz, która po prostu bez której nie ma szansy powodzenia.
Jasne. Bardzo Ci dziękuję. Myślę, że te odpowiedzi naprawdę pomogą osobom z e-commerce'u zrobić swoje kilka kroków do przodu. Także dziękuję.
Dziękuję pięknie.
Przepytaliśmy kilkanaście biznesów, więc warto też zapytać się wewnętrznie. Jakie trendy przewidujesz na ten rok i co byś obstawiła, gdybyś miała zainwestować swoją kasę?
Praca nad produktem i retencja użytkowników, czyli relacja z ludźmi, którym sprzedajesz. Paweł, to co ty myślisz? Jaki trend będzie najważniejszy, żeby rozwijać swój e-commerce w tym roku?
Ja myślę, żeby marki nie były miałkie i inwestowały w koncepty pozycjonujące, które faktycznie pokazują, że stanowią pewnego rodzaju wartość. Oczywiście zaraz za tym, że produkt jest super, to żeby marki potrafiły mówić o tej właśnie unikalności, która powoduje, że faktycznie przyciągają klientów i budują ich społeczności. Co się najczęściej pojawiało w tych wywiadach?
Są dwa obozy. Ci, którzy skupiają się na trendach i ci, którzy skupiają się na technikach, które zawsze działają, czyli najwięcej pojawił się AI albo produkt i relacja z użytkownikiem, któremu chcesz go sprzedać.
To jest fajna konfrontacja, bo właściciele biznesów technologicznych głównie mówili o budowaniu personal brandu, o budowaniu w ogóle marki, więc to jest ciekawe, że oni troszeczkę inaczej w ten temat weszli. I to się pojawiało, myślę, że najczęściej. Było trochę AI jak zwykle, ale to jest jakby norma.